O, jest, patrzcie. O, ale piękny okoń siadł. O kurde, szczupak. Szczupak siadł. Ten taki mały. Jest, patrzcie, powtórzyło. Co tu mamy? Co mamy? Ja pierdzielę, co to jest? Co to jest? Witam na kanale Matt Pro Fishing. Jestem już po rybkach. Dzisiaj troszkę inaczej, bo nie wiedziałem, czy wyjdzie z tego jakiś materiał, ale wyjdzie. Działo się. Były szczupaki, okonie, sandacz, leszcz. No kurde, działo się dzisiaj. Powiem Wam tylko krótko o sprzęcie. Dzisiaj ze mną była wędeczka Abu Garcia Carabus Extreme. Do tego kołowrotek Shimano Stradic Ci4 Plus 2500, plecionka Hype Tackle 0,05 mm, fluorokarbon dowiązany mam tutaj 0,18, coś takiego. No i przynęta, która dzisiaj wymiotła, no to jaskółeczka Mannsa zrobiła dzisiaj robotę. Powiem Wam, że pobawiłem się dzisiaj. Nie było jakoś dużo tych ryb, ale były konkretne. Dobra, nie przedłużam, zapraszam na materiał. Tu sobie zaczniemy. Zobaczymy. Wędeczka. Zaczniemy sobie od takiej malutkiej obrotóweczki. Ostatni film z białorybem nawet nieźle się obejrzał. Już nie był za specjalny, ale musiał oblecieć, bo nie miałem żadnego materiału, dawno też nie nagrywałem. Dzięki za lajki, komentarze, suby. Miło. Założymy sobie teraz taką jaskółeczkę od Mannsa na jednogramowej główce jigowej. O, jest, patrzcie. O, ale piękny okoń siadł. Ale piękny. Ale piękne okonisko. Piękna ryba. Czekaj, ziomek. Ale wyharatany ten okoń. Zobaczcie. Chudy. Już po tarle jest. Zobaczcie, jaki w ogóle uszkodzony. O, tu ma chyba pleśniawkę. Dobra, wracaj do wody, ale chudzina. Wracaj. Jest piękna rybka. No, piękny. Piękny okoń. Myślałem, że tam w tym miejscu może być ten okoń. I się nie pomyliłem. Ale pięknie uderzył. Ten mansik to jest naprawdę. Robią robotę te jaskółki.
A, było dotknięcie. Coś te okonie atakują. O, jest coś. Co mamy? Okonka. Nie, co to nam siadło? Patrzcie, leszczyk. Leszczyk siadł. Leszczyk siadł. No. Teraz leszcze mają tarło i one dosyć agresywnie powinny brać na spina. Więc w tym okresie, jak łowicie na spinning, to leszcz może być częstym przyłowem. O kurde, szczupak. Szczupak siadł. To nie taki mały. Żeby mi tylko nie przegryzł. Ajajajaj. Kurwa, ten nie podbierak. Ajajaj. Nie no, ten jebany podbierak to jest gównem takim, że masakra. Chodź tu. Dobra. Ja pierdolę, co za zjebany podbierak, przepraszam. No taki mały ten szczupak. Zobaczcie, nie będę go dotykał, chociaż trochę go dotknąłem, ale obślizgur jest. Wypuszczam go. Wracaj, ziomek, do wody. O, poszedł. Obślizgur. Dobra. Jest nie najgorzej, jeśli chodzi o wyniki dzisiejsze. Ale ten podbierak to jest takie gówno, że dramat. Jeśli chodzi o to rozkładanie, bo tak to jest fajne, ale to rozkładanie to jest dramat. O kurde. Mało braku. Była strata ryby. Dobra, przewiązuję zestaw, bo pewnie mam poharatany cały i łowimy dalej. Akurat nie mogę się już doczekać, aż pojadę na te okonie w pewne fajne miejsce. I znowu siądzie konkretna ilość pięknych ryb, a nie tam pojedyncze sztuki.
Dobra, mała zmiana, teraz sobie założymy tego tanto twisterka na 1-gramowej czeburaszce. I zobaczymy. Kurde, znowu szczupły. Znowu szczupły. Ajajajaj. Znowu szczupły, ale już mam podbierak rozłożony. Kurde. Jest. Aj, drugi szczupak. Taki szczupaczek. Dobra, wraca do wody. O kurwa, żeby się nie wydupcył. Taka rybka. O, poszedł. O, dobrze, że był rozłożony. Znowu był problem. Aj, znowu szczupła łajza. Patrzmy, czy mnie pogryzł. Pogryzł. Dobra, muszę zawiązać sobie na nowo. Idziemy w jeszcze jedno miejsce, które w tamtym roku dawało mi piękne ryby, okonie. Zobaczymy. Już mam dosyć tych szczupaków, niech mi dadzą spokój. Przyjechałem na okonie i chcę okonie. O, ale był okoń. Kurwa mać. Ale była piękna ryba. Ja. Ale pięknie uderzył. To tu dosłownie przy brzegu praktycznie. Ładna ryba była. Kurde mać. No nie no. Piękna ryba. Poczułem siłę trochę. Ładna ryba była. No nic. Była i koniec. Już nie będzie. Jest, patrzcie, powtórzyło. Co tu mamy? Co mamy? Ja pierdzielę, co to jest? Co to jest? Kurde, szczupak. Nie. Sandacz. Ja pierdzielę, ty sandacz. Nie wierzę w to. Sandacz. I to jaki ładny. O kurde, jaki tu jest kipisz.
A, sandacz. Taki ładny. Zaraz mi się kamera rozładuje. Kurde, chcę się przenieść z tego kipiszu tu. Już tu będzie trochę ładniejsze warunki będą. O, ale mi piękny sandacz przywalił. Dobra, musiałem jeszcze baterię wymienić, wszystko. Oczywiście pod górę. O kurwa. Zobaczcie, jaki sandaczyk się trafił. Czekaj, ziomek. Się trochę oblepił, ale damy radę. Zobaczcie. Jaki sandaczyk piękny. Piękna rybka. Dobra, wracaj do wody, ziomek. Wracaj. Poszedł. Ale mi pięknie huknął. Jest. Uff. Ale siad. Kurde, te zielsko całe się tu. Ale pięknie wziął. Powiem, że sandacza to pierwszy raz tu złowiłem. Nawet nie wiedziałem, że tu są te sandacze. Nie mam jak tego dziadostwa wypłukać teraz. Dobra, kończymy na dziś.